Niepoważne, żeby strzelając w głowę zombiakowi trzeba było tyle amunicji użyć. Boom! <laughs> Ten płomień wybitnie ogranicza mi F P S-y. Taki Gravity Gun byłby zarąbisty podczas przeprowadzek, co? To była ma-, to było marnotrawstwo pocisków.
Lacerations detected.
Jestem bardzo nieostrożny. Po co, po co jest to miejsce? Chyba po nic. Dobra, nic. Szybko idziemy dalej. Ojej. U! Tych to nie lubię. Ej! Te to są wredne, bo są jadowite. Małe gówna. Odejdź. O! Co za... Co za tandeta. To są headcraby, o. A, ciekawostka. Tego nie widziałem wcześniej. Mają taki mniej więcej szlaczek na plecach jak pająk krzyżak. <laughs> No, tego nie widziałem wcześniej. U. Myszka. Kurde. Myszka mi się zacinała. Nic z tego, kratka, ne, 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 nic mi nie zrobisz. Chodź tu. Nie znoszę pająków. Choćby miały tylko cztery nogi. A zwłaszcza takich, co na głowę włażą. U! Leżeć tam.
Tam gdzieś była apteczka, czy mi się zdawało, nieważne. Idziemy do tekstury. Kurde. Co ja mam z tym komputerem, weźcie mi powiedzcie. Czy mi się mysz zacina, no? Powiem wam szczerze, że jakoś bardziej czuję się bezpieczny, jak jestem gdzieś na górze, na czymś, tak jak na przykład na tej platformce.
<laughs> Well done, brother. Make free use of my traps, but take care not to fall in them yourself.
Dzięki. Mhm.
Behind you!
Jo!
In Ravenholm, you do well to be vigilant.
Dzięki. Dobrze, ojcze Gregory, a teraz gdzie mam iść? U. Tutaj, tak? Dobrze, że te deski są z betonu. Że się nie łamią. Mm. Au. Kurde, sam sobie przysrałem, no. Płonące żaby. Dobra, może zapis, co? Jakiś. Trochę zmieniłem. Trochę zmieniłem detale. Zmniejszyłem i zobaczymy, co to da. Tak. A! Tak a propos, niedawno nagrałem specjalny film z okazji pięćset pięćdziesięciu widzów, a teraz już mam sześćset.
Better and better.
Mhm. Także dzięki wszystkim.
Tak. Widzów przybywa, ale stwierdziłem, że jakbym miał robić co, co jakiś czas film jakiś dodatkowy, a nie mam czasu na zwykłe, znaczy nie będę robił, po prostu będę dziękował i dziękuję za tak, samochodzik naładowany. A masz. A masz. Nie, dobry zombie! Dobra. To jest sporo łażenia po dachach. A mam nadzieję, że już zobaczmy, jak wygląda płomień. No, mam nadzieję, że już nie będzie się robił stop klatkowy. Aha, dobra. A, dobra, już wiem, to jest pułapka, ale jednocześnie tą pułapkę można wykorzystać w ten sposób. Hop! Dobra. O. Zaraz tam zobaczymy, czy tam się da przejść. Najpierw jeszcze pójdę tutaj. Hej.
I am Father Grigori.
Witam.
You have already met <laughs> my congregation. <laughs>
No, parafian masz spoko, muszę powiedzieć. Rozumiem, że namaszczenie chorych to jest ulubiony sakrament ojca Gregoria, jakiego udziela. Zrobimy szybki zapis. Czy, czym tu się robi szybki zapis tak w ogóle? Klawiery. Szybki zapis F sześć. Aha, to ja w screena przed chwilą screenshota zrobiłem. Dobra. O, nie doskoczyć stąd. A! Już myślałem, że spadnę. Eh.
Minor fracture detected.
Chciałem przeskoczyć i tam wleźć, ale być może... Ej, ej, jeszcze raz, jeszcze raz.
No, trzeba by się pośpieszyć trochę, jak tam z czasem. Mm, jeszcze minuta tylko. Krecha. Jest, wiedziałem. No. <clears throat> Postanowiłem za jakiś czas polecić. Aha, sorry, sorry. Jakiś błąd, jak zwykle. Postanowiłem za jakiś czas polecić polecić kanał lub kilka kanałów. Ojcze Grigori, jeszcze tutaj.
Ah, it is you, brother. I apologize. But no harm done. My bullets are the least of your concerns.
Strzelaj! Nie strzelił. Sam musiałem strzelić, no. Dobra.